Dzisiaj w naszej szkole odbyła się kolejna już Kupertiada. Jest to święto poświęcone patronowi szkoły, czyli polskim olimpijczykom. Obchodzimy to święto bardzo uroczyście i obchodzimy to święto w taki sposób szczególny. Rywalizują między sobą w wiedzy na tematy olimpijskie nauczyciele i uczniowie. I oprócz tego spotykamy się tutaj także, aby przypomnieć najważniejsze chwile z Igrzysk Olimpijskich w ciągu ostatnich 100 lat, w których Polska brała udział. Każdego roku, tak jak już wspomniałam, rywalizują uczniowie i nauczyciele. W generalnej klasyfikacji <laughs> 5 razy wygrali już nauczyciele i prowadzą tą generalną klasyfikację. Dzisiaj uczniowie byli bardzo blisko, w zasadzie o włos, ale kolejny raz puchar przechodni dostał się w ręce nauczycieli. Mam i życzę sobie tego i mam głęboką nadzieję, że w przyszłym roku ten puchar już odbiorą nam uczniowie. Cieszę się z tego względu, że za każdym razem są wśród nas najważniejsze osoby, nasi patroni, czyli polscy olimpijczycy. W tym roku jest pan Dariusz Goździak, złoty medalista z Barcelony w pięcioboju i jest z nami pani Maria Sajdak, dwukrotna olimpijka, bo olimpijka z Rio brązowa i srebrna z Tokio. Dzisiaj przywiozła nawet ze sobą swój srebrny medal, aby uczniowie mogli namacalnie go dotknąć, żeby mogli zobaczyć, jak ten medal wygląda. No, cieszę się, że są z nami członkowie Małopolskiej Rady Olimpijskiej. To jest niezwykłe wyróżnienie, że taką małą szkółkę, jaką jest szkoła w Niedomicach, odwiedzają tacy wielcy ludzie, tacy wielcy sportowcy, że są z nami tutaj już od 12 w zasadzie lat, czyli od momentu, kiedy nadaliśmy szkole imię polskich olimpijczyków.
Żeby osiągnąć poziom olimpijski w sporcie, trzeba dążyć do celu, trzeba dążyć do tego, żeby być najlepszym w dziedzinie, którą się uprawia. To nie musi być tak naprawdę sport, nie musi być sport olimpijski, to może być każda dziedzina życia, byle być w niej najlepszym, jakim się może być i dążyć do doskonalenia cały czas, niezależnie na jakim poziomie się jest. To są wartości, które kształtują dobrego człowieka. A to jest, myślę, najistotniejsze, żeby młody człowiek uczył się, jak być dobrym i do tego dążyć, żeby to było najważniejsze, nawet nie te sukcesy szkolne, osobiste, co to, żeby być dobrym człowiekiem.
Niedomice! Niedomice! Niedomice!